Witam. Ze świętem szkoły jest związany drugi konkurs na Ex Libris dla biblioteki szkolnej. Celami konkursu są stworzenie znaku własnościowego dla zbiorów biblioteki, związanego tematycznie z jubileuszem piętnastolecia szkoły, stworzenie graficznego znaku, którym będą sygnowane książki, a także promocja szkoły, biblioteki i czytelnictwa, kształtowanie upodobań artystycznych oraz rozwijanie umiejętności plastycznych. Każdy uczestnik może zgłosić jedną pracę wykonaną w dowolnej technice plastycznej. Ołówki, kredki, cienkopis, farby, pastele, grafika, wyklejanie wypalone w drewnie i tym podobne. Kolorowe lub czarno-białe. Prace mogą mieć dowolny kształt, nie mogą jednak przekraczać formatu A cztery. Prace muszą stanowić oryginalną twórczość osoby biorącej udział w konkursie. Nie mogą w żadnej swojej części stanowić plagiatu, być kopią lub fragmentem jakichkolwiek prac. Prace należy dostarczać osobiście do biblioteki szkolnej. Przy wyborze prac jury będzie się kierował następującymi kryteriami: czytelnością znaku, trafnym doborem treści, estetyką wykonania. Prace konkursowe przyjmowane będą przez panią Beatę Niedziałkowską w bibliotece w terminie od pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku do trzydziestego marca dwa tysiące piętnastego roku. Aby ułatwić nam pracę, nasi koledzy Bartosz Klukowski i Przemek Czpil z klasy trzeciej A w ramach projektu edukacyjnego przedstawią nam prezentację ukazującą, co to jest Ex Libris i w jaki łatwy sposób można go wykonać. Pozdrawiam, Dominika Rumińska.